Krótki filmik o rezerwacie numer osiemset dwa, Ostrów Tarczyński. Nad głową żurawie. Całe stado chyba leci, bo bardzo się fajnie ich słucha. Rezerwat dębowo-sosnowy, leszczyna, klony. Bardzo dużo przeróżnych drzew. I poszycie żurawie. Cały czas je słychać. A ten rezerwat leży między dwoma jeziorami. Ostrów to tak jakby półwysep. Ale ten półwysep oblewany dwoma jeziorami i rzeczką Wleń, bo to jest Wlen, bo to jest park krajobrazowy. Wleń, Wleński Park Krajobrazowy. Mało takich rzeczek chyba w Polsce jest, co mają męskie nazwy. Mi się kojarzy Wieprz. A czy więcej? Nie wiem. Musi być dużo, dużo żurawi. Idę zobaczyć je na otwartej przestrzeni.